Witam wszystkich na moim kanale. Zapraszam na dzisiejszego tarota codziennego. Dzisiaj mamy piątek, trzydziestego kwietnia. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, trzydziestego kwietnia. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, trzydziestego kwietnia. Oczywiście najpierw zaczynamy od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o, o osoby spod znaku barana, w dniu dzisiejszym możecie spodziewać się jakichś pieniędzy. Może to być dzień, w którym ktoś Wam da pomocną dłoń, w czymś pomoże, a także może to być dzień, w którym to Wy będziecie pomagać komuś innego, innemu. W dniu dzisiejszym też jest wskazana taka równowaga, zachowanie równowagi. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj karta może Wam Was przestrzegać przed różnymi rodzaju oszustwami, takim cwaniactwem. Uważajcie na różnego rodzaju na przykład telefony, nie wiadomo od kogo, różne podejrzane maile. Też uważajcie w dniu dzisiejszym na to, co podpisujecie. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku bliźniąt, w dniu dzisiejszym możecie czuć się troszeczkę tacy wycofani, zdystansowani, zakompleksieni, nieśmiali. A też możecie mieć w dniu dzisiejszym kontakt właśnie z taką osobą. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć kontakt z mężczyzną pracującym w sektorze bankowym. Karta też może symbolizować waszego przełożonego. Jeżeli szukacie pracy, jest to właśnie bardzo dobry dzień na znalezienie takiej pracy, na różnego rodzaju rozmowy kwalifikacyjne. Jeżeli um, macie ochotę poprosić o podwyżkę bądź też awans, to też jest dobry dzień na takie kwestie. Jest to też dobry dzień oczywiście na różnego rodzaju inwestycje, na zakładanie um, um, firmy, jakiejś działalności gospodarczych. Jest to też dobry dzień na ubieganie się o kredyt. Jeżeli jesteś osobą samotną, to też w dniu dzisiejszym masz szansę poznać mężczyznę dobrze sytuowanego. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, w dniu dzisiejszym uważajcie na różnego rodzaju straty, jakieś kradzieże, zgubienia, tak więc miejcie oczy dookoła głowy i też uważajcie na to, co podpisujecie. A jeżeli chodzi o osoby spod znaku panny, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym lepiej, żebyście się trzymali swoich zasad, swoich reguł. Karta też radzi, że tak powiem, zaciskać pasa. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie wpaść na jakiś nowy, genialny pomysł, a coś może Was zainspirować. Jest to też dobry czas na przykład na staranie się o dziecko, jeżeli planujecie powiększanie rodziny. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Skorpiona, tutaj karta pokazuje, że w dniu dzisiejszym możecie mieć wrażenie, że wszystko idzie po waszej myśli, że wreszcie jesteście na właściwej drodze, możecie coś wygrać, możecie poczuć się zwycięzcami. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Strzelca, tutaj u Was będzie się bardzo wiele działo w dniu dzisiejszym. Możecie odczuć taki natłok wydarzeń, natłok informacji. Też jest to dobry dzień na przykład na różnego rodzaju spotkania towarzyskie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Koziorożca, w dniu dzisiejszym możecie mieć pro-, problem z podjęciem odpowiedniej decyzji. Możecie cały czas nad czymś myśleć, rozważać różnego rodzaju za i przeciw, a mimo to nie będziecie w stanie podjąć żadnej konkretnej decyzji. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Wodnika, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie odchodzić od osób, od um, sytuacji, które Wam nie służą. Coś zostawiacie za sobą. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku Ryb, tutaj karta informuje, że w dniu dzisiejszym możecie coś przeoczyć, czegoś nie zauważyć, tak więc, że tak powiem, miejcie oczy dookoła głowy, bądźcie bardziej skupieni na tym, co jest tu i teraz. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Życzę oczywiście cudownego, pewnie u wielu z Was już długiego weekendu i zapraszam na jutro. Pa, pa!